Dziś jedziemy John Deere'em 6215R. Jedziemy sobie z Kubą. Kuba, co mi możesz powiedzieć na temat tego ciągnika? Długo jesteś użytkownikiem tego sprzętu?
Powiem Ci tak, to jest ogólnie rocznik 2014 wyprodukowany. Myśmy go kupili w 2018, czyli można powiedzieć nie tyle co używany, ale wersja taka popokazowa, czyli on troszeczkę sobie jako John Deere Polska jeździł na pokazach. Ja go na dobrą sprawę kupiłem z...
Czyli pewnie w Bednarach go widziałeś może. <laughs> Albo gdzieś.
Tak i nie. Powiem Ci szczerze, że akurat w tym okresie nie byłem w Bednarach, bo niestety czas mi na to nie pozwalał. Natomiast pojawił się pomysł, żeby sprzedać w końcu Ursusa, bo mieliśmy Ursusa 1634. No i coś trzeba w zanadrzu. I w pierwszej wersji, no w sumie tak patrzyłem na ceny, no to RK była dla mnie troszeczkę kurczę za droga, bo to już się ładna, ładna suma kształtowała. I tak myślałem nad kolejną M-ką, którą mamy w gospodarstwie, ale zadzwonił dealer właśnie, że mają coś takiego popokazowego, ogólnie 100 tysięcy tańsze z niewielkim przebiegiem, bo on miał tam z raptem zrobione 100 godzin. Więc powiem Ci szczerze, długo się nie zastanawiałem nad tym, ponieważ to już jest na takiej naprawdę full opcji, nawigacja, więc wszystkie szczegóły, które są przede wszystkim skrzynia, direct drive, elektrozawory, do tego 10-calowy monitor, który też tutaj widzisz jest i to naprawdę bardzo fajnie się prezentuje. Więc mówię, nie zastanawiałem się długo, bo warty był w tym momencie warty był tej ceny, nie?
Aha. No to fajnie. Jeśli chodzi o spalanie? Bo to jest, rozumiem, sześciocylindrowa jednostka.
Wiesz co, jeżeli... Tak, to jest jednostka sześciocylindrowa.
No i właśnie niektórzy się obawiają, bo mówią, że to więcej pali i tak dalej, i tak dalej.
Powiem Ci szczerze, nie do końca.
Jak ty to do tego podchodzisz?
Też tak na początku...
No bo masz porównanie, nie?
Tak, też tak w pewnym momencie myśleliśmy, że szóstka to już będzie Bóg wie ile palić, a się okazuje, że w pewnych momentach pali nawet mniej niż czwórka, jeżeli chodzi o transport przede wszystkim. Tym bardziej, że ja tutaj, słuchajcie, teraz włączam sobie C8 z tej skrzyni i jak go teraz Jest on akurat jest teraz na automatycznym, więc sobie sam dodaję, ale przy C8 prędkości 43 km na godzinę ja mam 1650 obrotów na silniku, więc jak on może tutaj w tym momencie palić?
Właśnie, pokażmy.
On praktycznie pali tyle co nic. W MC znowuż jest inna skrzynia i też jadę 43 km na godzinę, ale wtedy już obroty silnika mam powyżej 2000, także no im więcej tych obrotów silnika, tym więcej faktycznie tego paliwa pójdzie, więc spalanie co do czterocylindrowego silnika wydaje mi się, że nie będzie tutaj wielkiej różnicy. No po coś ktoś wymyślił też te sześciocylindrowe silniki, żeby one tej mocy wygenerowały więcej i o to tu właśnie chodzi.
Żeby było jej jak najwięcej. No i to jest ciągnik o mocy 215 koni, tej takiej minimalnej. A z tym IPM-em, czyli tak jak w transporcie teraz jeździmy, albo z kosiarkami, czy z rozrzutnikiem, no to on sobie tam w miarę potrzeby dodaje do 230 koni, więc na polu można powiedzieć robi już fajną robotę.
Aha, no to właśnie do czego go głównie wykorzystujesz?
Ogólnie do czego go...
Półroboczy czy też jakieś prace polowe?
Tak, jak najbardziej prace polowe. On przede wszystkim kosi zestawem kosiarek, czyli z przodu mam jedną zaczepioną i dwie po boku, czyli już taki praktycznie biorę 8,5, 8, praktycznie 80 szerokości roboczej. No i przede wszystkim sieje, przede wszystkim jest do talerzówki, bednara, czyli ten pług dłutowy. No wszystkie prace praktycznie takie uprawowe wykonuje ten ciągnik razem z tą serią M, nie? No i te zielonkowe, no i teraz jak transport, jak jeżdżę, to wygodniej mi jest jeździć.
No tak, bo jedziemy z przyczepą, jedziemy po zboże, ale wracaliśmy załadowany i powiem ci szczerze, w ogóle wygodny, komfortowy sprzęt.
Tak, no dlatego nim jeżdżę, ponieważ no, ktoś się może śmiać, że ciągnik 215-konny i 14-tonowa przyczepa, to on powinien w zasadzie dwie takie ciągnąć. No ale my to właśnie robimy tak jak widziałeś wcześniej, cofamy przyczepą pod żmijkę, więc jak gdybym miał się rozczepiać z tą przyczepą, tak jest.
No tak, tak. Tak. No musiałbyś rozczepiać, przepinać, kombinować, a tak no szybciej praca idzie.
No i w chwili obecnej w gospodarstwie mamy tylko dwie takie przyczepy, więc no jest pomysł, żeby coś sobie dokupić, więc może na przyszły sezon troszeczkę ta praca będzie przeorganizowana, jeżeli chodzi o transport. Ale przede wszystkim w transporcie on jest wygodny, ja mogę sobie śmiało z tą przyczepą gonić i nie czuję <laughs> dziur, tak jak gdzieniegdzie tutaj są. No i dlatego te duże ciągniki właśnie w transporcie w tym momencie jeżdżą u nas. Także no tak to z kabiny fajnie wygląda. Przede wszystkim jest duży, wysoki. Jak podjeżdżam pod kombajn, mam zupełnie inną widoczność, widzę, co się dzieje na przyczepie, czyli nie ma tego efektu, że gdzieś tam przesypiemy coś. No naprawdę to już jest Mercedes, można powiedzieć, ja tak przynajmniej uważam, wśród ciągników. No nie da się tego ukryć. Zresztą no sam widzisz, na podłokietniku mam w zasadzie wszystko w zasięgu ręki. Nie muszę gdzieś tam grzebać, szukać wajchy do podnoszenia czy cokolwiek. Wszystko mam w zasadzie tutaj, czyli wszystkie elektrozawory, podnośnik, czyli trzypunktowego układu zawieszenia, do tego wszystkie ustawienia wysokości, no i też to mogę robić wszystko z pozycji wyświetlacza, także jest on dotykowy, kilka paneli. Mniej więcej możemy sobie też pod isobus podłączyć siewnik Horscha, czy jakikolwiek inną maszynę z wejściem, no i nawigacja też do tego dochodzi. Właśnie w tym momencie jest wyłączona.
Aha, jasna sprawa.
Generalnie w transporcie się nie powinno nawigacji używać, bo to jest tylko urządzenie, tak? W pewnym momencie coś się może gdzieś tam zwrzeć, jak to się nazywa, tak w serwisie <laughs> też tłumaczyli.
Aha.
No i nagle co, ciągnik ci ścieżkę gdzieś znajdzie, wedle której się kiedyś poruszał, skręca ci, no i może się narobić niezły bałagan. Choć nie powinno się tak zdarzyć, ale no to jest tylko elektronika, jak to się mówi, nie?
No rozumiem. No właśnie, jeśli chodzi o tą elektronikę, czy nie obawiasz się tej elektroniki? Bo wiadomo, kupiłeś ciągnik, Z myślą o użytkowaniu przez najbliższe, no dobrych powiedzmy 10 czy tam ileś lat. No wiadomo, musi zarobić na siebie, tak?
No tak.
Nowy ciągnik, on musi na siebie zarobić na tym twoim areale.
Powiem ci tak.
I właśnie jak to wygląda właśnie z tą elektroniką? Czy się nie obawiasz? No bo no, są ludzie, którzy obawiają się tej elektroniki.
Wiesz co, wydaje mi się, że dzisiejsze czasy, czyli kolejne dziesięciolecie nowego stulecia, nowego wieku w zasadzie, nie powinno się bać tej elektroniki, bo tej elektroniki będzie coraz więcej, nawet samym w domu, zobacz na telefon, ile tam masz tego naszprycowanego, więc no nie da się tego ukryć, że to zostaje przeniesione na samochody i tym bardziej na ciągniki, gdzie cały idzie ten postęp, więc tej elektroniki będzie więcej. No i niestety, no musimy zaufać, że to będzie działać. No.
No tak, to prawda. No przerwę ci wejdę w słowo, wystarczy kupić auto, 15 rok, jakiekolwiek. Tam już są panele dotykowe, tak?
Oczywiście.
Radia, ktoś wchodzi starszej daty, patrzy, gdzie tu radio? No radio jest w panelu dotykowym.
Jest w panelu oczywiście, więc
Tak samo tu w maszynach rolniczych.
co mogę powiedzieć? Wydaje mi się, że nie powinniśmy się bać tej elektroniki, bo jej będzie coraz więcej, od niej nie uciekniemy. To też nie jest tak, że coś jest tańsze i po prostu pewne podzespoły zastępują. To ma po prostu ułatwić naszą pracę. Fakt faktem, że to są elementy, które się zużywają i też można sobie zadawać pytanie, ile jest miedzi w miedzi w tych wszystkich kabelkach, które gdzieś tam przenoszą do czujników i tak dalej. Ale z drugiej strony, no to musi chodzić, tak? I nie ma innego wyjścia. Zresztą wprowadzone to już zostało kilkanaście lat ładnych, pracuje to na zachodzie. Dlaczego miałoby tutaj na naszym terenie po prostu nie pracować? Tym bardziej, że mam ciągniki na przykład pełnej elektronicy też John Deere z 2008 roku, więc mamy już 12 lat, tam się praktycznie nic nie dzieje, a czy się gdzieś przedrze kabel, no to tak samo jak w Ursusie, nie wiem, kabel ci się przetnie od jakiegoś światła, zrobi zwarcie, no to jest norma, tak?
No jasna sprawa, no normalne.
Dzisiaj są urządzenia, które podpinasz i on wie, w którym miejscu jest zrobione zwarcie i tą usterkę się usuwa, więc wydaje mi się, że damy radę to wszystko ogarnąć. Także nie należy się tego bać po prostu.
No dobra, no to fajnie. To ogólnie jesteś zadowolony z tego sprzętu i polecałbyś chyba innym użytkownikom.
Znaczy, jeżeli chodzi o John Deere'a, no to my troszeczkę zainwestowaliśmy w tą markę, bo nie ukrywając, cztery...
No tak, tam już dojeżdżamy, tak już widać na polu pracuje kolejny.
Tak, przede wszystkim cztery ciągniki.
No i kombajn, tak, kupiliście świeżo niedawno.
No już w zasadzie czwarty jego sezon, 2017 rocznik.
Nie wiem, czy będzie widać w polu, o, dojeżdżamy.
No chyba go nie uchwycisz, ale zaraz go pewnie zobaczymy.
Zaraz go wychwycimy, skręcamy.
Więc no mówię, no sama marka świadczy, że zakupiliśmy 4 ciągniki. To już jest nasz drugi kombajn John Deere'a, prasa jest też John Deere'a, więc no sprawdza się to u nas. Nie powiem, że nie. Gdyby się nie sprawdzało, to pewnie byśmy nie szli w tą markę, nie? Także z całym sercem na pewno ja John Deere'a też ma swoje mankamenty. To też nie jest tak, że to jest marka, na którą tylko można chuchać i dmuchać, bo jest wszystko cacy. Też się zdarzają jakieś tam...
No właśnie, jeśli chodzi o mankamenty, czy jakieś właśnie są Coś, co byś zmienił może w tej marce, co byś poprawił w tych...
Wiesz co? Co bym zmienił? W tym ciągniku na razie jeszcze takich większych problemów nie wychwyciłem, ale na przykład w tamtej MC już mi się troszeczkę nie podoba profil skrętu. Mogliby to trochę poprawić, być może już te nowe modele mają to troszeczkę poprawione. W tamtej też MC wymienialiśmy już 3 razy turbinę, też to zostało niedopracowane. Tu nie daj Boże, żeby coś się stało w tym momencie, mam 1400 godzin i odpukać, nic się jeszcze z tą turbiną nie dzieje, choć jest to bardzo podobne zastosowanie co w tamtym ciągniku. I powiem Ci szczerze, dopóki problem nie doskwiera co jakiś czas, to myślę, że człowiek o tych złych rzeczach w tych ciągnikach zapomina i po prostu jedzie się dalej. No wiadomo, filtry trzeba czyścić, trzeba dbać, trzeba sprawdzać oleje, wymieniać przede wszystkim oleje, bo też dużo ludzi narzeka na przykład na markę, czy to będzie Claas, New Holland, bo wszyscy się teraz wzięli na to, że będziemy lali zamienniki w olejach, ale ja tego bym na przykład nie polecał, tym bardziej w John Deere'ach, bo jednak ktoś wymyślił to po to, żeby to było kompatybilne, tak? I to musi działać, więc jeżeli lejemy odpowiedni olej, to będzie nam wieki na pewno.
No tak jak w aucie osobowym, jak dbasz, tak masz.
Jak dbasz, tak masz, to jest prawda.
Dobra. No nic, dzięki ci bardzo. No i cóż, życzę tobie bezawaryjności, tak, w tym sprzęcie, dużo motogodzin.
<laughs> Bez awaryjnych, dzięki, dzięki wielkie.
Bezawaryjnych motogodzin, tak. Dzięki.